Bardzo dobrze.
Nie, najgorzej w sumie nie seminy.
Mogę schować chwilę.
Albo się wyjotkuj z postaci.
<laughs> Piu, piu. A nie, Kylo, dobra. Lol.
A, a co tam to już na tego mapeta?
A co masz?
No, pizdę. Potokiem.
Pora im rozjaśnić w głowach.
I w środku chyba poszli. Aha, o. Pojebany jesteś, widzę. Spadnij? Nie, jeden, no.
A, tylko jeden.
Mamy ciężką broń!
Aha, ty skoczyłeś stamtąd? Jebany, kurwa, cheater.
No, jestem mistrzem świata. No to. Piups. Idę mu tam pomóc.
Co oni? Aha, jeden już wyszedł na start, no kurwa, bo nie mogę. Ty kurwa żyk.
Kurna.
Zjebałeś się sam, tak?
Tak.
Oczywiście.
No teraz test, test, tak zwany test Grievosa. Ten tam strzela z góry po chamsku.
Żebyś wiedział.
Okej, mają full team.
Wow. Bardziej patrzę, że mi się ktoś na plecach kurwa nie zespił. Będzie przypał. Tam ktoś po tym po prawej był. O, żaba. Nie, nie, nie wierzę w to, nie. Żaba wyszła drzwiami i jebnęła kurwa szarżę i się wjebała w przepaść. <laughs>
A ja wyrąbałem Anakina jedynką.
Ja pierdolę.
Przepaść.
Ej, no ej, ej, co to on robi? No kurwa, tą żabą cały czas odpierdala jakieś gówno, nie? A, zjebał mi się dźwięk blastera, chuj wie czemu. Dobra. Ty, no żabą gość normalnie drugi raz, zaraz pewnie jeszcze dziesięć razy to powtórzy, kurwa. Wychodzi i wypierdala się w przepaść. I chuj. A widocznie chce, żeby się szybciej skończyło. <laughs> Wejść tak, że mógł mu strzelić, to mu strzelę. Żaba. I znowu przepaść. Ta jest za kurwa debil.
Mamy ciężką broń!
Cep jebany O B W nam idzie na mnie. Wow.
Pora się zbrójcie!
Ale to zjebałem. Nie, nie zesraj się. Tak cię zabiję kulkami, kurwa. Ja pierdolę. Łatwo. Nie, Phasma, Phasma, kurwa. Aiden za łatwa.
Żaba znów to samo. No typ jest jakiś niedorozwinięty, kurwa, no myślę ban, kurwa, za coś takiego. O, goni się, X D.
A, wiem.
Porażam. Bum.
A debil. Czekaj, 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 Anakin idzie. Pomysł. Tak dobra idzie. Nie, nie podejdzie nawet. <laughs> Żaba na dole jest.
Pato. Pyk.
Żaba na dole jest. Pod nami.
Kto?
Chyba. A to tak powiedziałem, że ten spadł.
A. <laughs> No kurwa, zaraz żabę zacznie znów w tych drzwiach, mówię ci.
No. To już kończy, aha.
Pochanska, masz takie postacie po jasnej stronie? Nie, po chuj. O, za nami jest, kurwa, Luka, bo ktoś. O, Bewun. Porażam.
Myślisz, że podejdzie?
X D. Potężny Obewun. Pa co zrobił, kurwa, ale zrobił. Mm. Żegnam. Ale kurwa, słaby mecz. Ja pierdolę, nie wiem co oni tam nic nie robią chyba. Aj chuj. Szybkie to było, kurwa, ile to było? Ja pierdolę. Kurwa, po cztery koła punkty, to tak bardzo rzadko tak mamy. Że aż tak szybko, kurwa.
No, to jest pięć minut jeśli w ogóle. Dobra, to fast penny zaraz wrócę.
Mhm.